Codzienność. Taka zwyczajna codzienność to wszystko, co mamy. To od nas zależy, co widzimy. To od nas zależy, czy potrafimy spoglądać poza horyzonty. Wszystko, co nas otacza, nie jest przypadkowe. To efekt naszych znajomości, decyzji i podejścia. Każdy z nas, aby móc się rozwijać i odkrywać, potrzebuje celu. Planu na dziś i planu na siebie. Pomogę Ci go odnaleźć. Znam miejsce, które zmienia wszystko. Portal do innego świata, gdzie zwykłe problemy w zasadzie nie istnieją. Pokażę Ci miejsce, które zapewni Ci wspomnienia, przyjaciół i adrenalinę. Tam spotkasz ludzi, którzy nauczą Cię zawsze podnosić wysoko głowę, mimo porażki. Tam ona jest czymś normalnym, bo musisz przegrywać, żeby stawiać sobie nowe wyzwania. To miejsce to spełnienie wielkich marzeń, które nadają sens życia. To plan na dziś, który nie pozwala Ci widzieć szarugi dnia codziennego. Bierzesz torbę i idziesz na trening. Nic więcej się nie liczy. Najbliższe zawody, najbliższy mecz. To jest to, na co czekasz. To miejsce zmienia wszystko. To Twoje miejsce. SportowaGminaWilkowice. To miejsce dla Ciebie.